Witam dzieciaczki. Już jestem. Przeczytam Wam tym razem bajeczkę, baśń 12 braci ze zbioru baśni Braci Grimm. Usiądźcie sobie wygodnie. Przygotujcie się do słuchania. Bajeczka będzie troszeczkę dłuższa niż wierszyki, ale bardzo ciekawa. Podzielona na dwie części. Pierwsza część będzie dziś, a druga część za kilka dni. Zapraszam. 12 braci. Dawno temu żyli sobie szczęśliwie król i królowa, którzy mieli 12 dzieci. Byli to jednak sami synowie. Któregoś dnia król rzekł do żony: jeśli dziecko, które przyjdzie w niedługim czasie na świat, okaże się dziewczynką, chcę, aby całe królestwo zostało poddane jej władzy. Wszyscy chłopcy będą musieli zginąć. Nakazał nawet przygotować 12 trumien, które wypełniono trocinami i włożono do nich poduszeczki. Zamknął je następnie w komnacie, a klucz oddał królowej, rozkazując jej, aby nie mówiła o tym nikomu. Smutna królowa opłakiwała synów cały dzień. W końcu, będący przy niej zawsze najmłodszy syn, Beniamin, nazwany tak od imienia biblijnego, zapytał: Droga matko, dlaczego jesteś taka smutna? Najdroższy synku, odrzekła, nie mogę ci odpowiedzieć na to pytanie. Ale on tak długo nie dawał jej chwili spokoju, aż musiała otworzyć zamknięte drzwi komnaty i pokazać mu 12 gotowych trumien wyścielonych trocinami. Mój najdroższy Beniaminku, powiedziała do niego, twój ojciec rozkazał wykonać te trumny dla ciebie i twoich 11 braci. Gdy urodzę dziewczynkę, zostaniecie niestety zabici i pogrzebani w nich. Matka, opowiadając to, ciągle płakała. Beniamin, chcąc dodać jej otuchy, powiedział: Nie płacz, nie płacz, matko, uciekniemy stąd i uratujemy się. Idź do lasu ze swymi 11 braćmi, rzekła. Znajdziecie najwyższe drzewo i bezustannie obserwujcie z niego wieżę zamku.
Jeśli urodzę synka, wywieszę białą flagę i wtedy będziecie mogli powrócić do domu. Ale jeśli urodzę córkę, powieszę flagę czerwoną i wtedy uciekajcie stąd tak szybko, jak to tylko będzie możliwe. A Bóg niech ma was w swojej opiece. Każdej nocy będę spoglądać ku górze i modlić się za was, abyście mogli ogrzać się zimą, a latem, abyście nie mdleli w upale. Po tych słowach pobłogosławiła swych synów, którzy udali się prosto do wielkiego lasu. Ciągle zmieniając się, siedzieli na najwyższym dębie w lesie i wpatrywali się w zamkową wieżę. Kiedy przeminęło 11 dni i przyszła kolej na Beniamina, ujrzał on wznoszącą się ku górze flagę. Nie była to jednak flaga biała, lecz krwawo-czerwona. Zapowiadała ich rychłą śmierć. Kiedy bracia dowiedzieli się o tym, rozzłościli się i rzekli: czy mamy poświęcić własne życie dla jakiejś dziewczyny? Przysięgamy, że jeśli napotkamy jakąkolwiek, pomścimy siebie jej krwią. Ojej, to straszne. Po czym udali się w głąb lasu. W jego środku, gdzie było najciemniej, znaleźli malutką zaczarowaną chatkę, która stała tam zupełnie pusta. Tutaj się zatrzymamy, powiedzieli. Ty, Beniaminie, który jesteś najmłodszy i najsłabszy, powinieneś zostać i pilnować naszego domku. My natomiast pójdziemy po coś do jedzenia. Ruszyli w las i ustrzelili tam kilka zajęcy, dzikich jeleni, ptaków, gołębi oraz inną zwierzynę, którą można było zjeść. Zabrali wszystko i przynieśli Beniaminowi, który miał przyrządzić to dla nich wszystkich, tak by mogli zaspokoić swój głód. Żyli tak bracia razem w malutkiej chatce przez kolejne 10 lat, a czas wcale im się nie dłużył. W tym okresie dziewczynka, którą ich matka wydała na świat, wyrosła i stała się piękną księżniczką o dobrym sercu. Jej czółko zdobiła złota gwiazda. Pewnego razu podczas wielkiego prania księżniczka zauważyła pomiędzy innymi ubraniami 12 męskich koszul i zapytała: do kogo należą te koszule? Bo na tatę są raczej za małe.
Drogie dziecko, odpowiedziała z bólem serca matka, one należą do twoich 12 braci. A gdzież oni są? Zapytała królewna. Jeszcze nigdy o nich nie słyszałam. Któż to może wiedzieć? Pewnie błąkają się gdzieś po dalekim świecie, odparła matka. Po czym zabrała córkę i otworzyła przed nią komnatę, pokazując jej 12 trumien. Te trumny przeznaczone były dla twych braci, opowiadała dalej matka, którzy uciekli w tajemnicy po tym, jak ty się, córuniu, narodziłaś. Królowa opowiedziała następnie o wszystkim córeczce, a ta odrzekła: nie smuć się, matko, wyruszę w świat i poszukam moich braci. Po tych słowach księżniczka zabrała 12 koszul i wyruszyła do wielkiego lasu. Szła i szła cały dzień, a pod wieczór dotarła do zaczarowanej chatki. I co teraz dalej nastąpi? Bo przecież wiemy, prawda, dzieciaczki, jakie zamiary mają bracia królewny. Kiedy weszła do środka, zastała tam młodzieńca, który zauroczony jej pięknem, królewskim odzieniem oraz gwiazdką na czole, zapytał: skąd przybywasz i gdzie podążasz? Jestem córką króla, odpowiedziała, i szukam moich braci. Pójdę nawet na koniec świata, byle tylko ich znaleźć. Królewna pokazała chłopcu 12 koszul należących do jej braci. Domyślił się, że to jest właśnie jego siostra i rzekł: jestem Beniamin, twój najmłodszy brat. To jest taka ilustracja nie kolorowana do tego, co już przeczytałam. Słuchamy dalej, co też się wydarzy. Wtedy zaczęli płakać z radości, ściskając się i całować się zaczęli, okazując sobie tym wzajemną miłość braterską. Ale Beniaminek posmutniał nagle.
Droga siostro, istnieje jednak ciągle niebezpieczeństwo. Wszyscy bracia przysięgliśmy zgodnie, że każda, każda spotkana przez nas dziewczyna zginie, ponieważ z winy jednej z nich musieliśmy opuścić nasze królestwo. Mogę zginąć, jeśli to może uratować moich braci od śmierci, odrzekła księżniczka. Nie, nie, szybko odpowiedział Beniamin, nie powinnaś zginąć. Ukryj się pod tą kadzią do czasu, kiedy bracia powrócą, a ja postaram się wszystko z nimi załatwić. I tak też dziewczynka, królewna, zrobiła. Co też stanie się dalej, dzieciaczki, przeczytam wam w następnym odcinku. Za dziś bardzo wam dziękuję. Subskrybujcie mój kanał i lajkujcie poproszę. Wszystkiego dobrego wam życzę. Do następnego razu.